Widzowie, zgodnie z zapowiedzią, to znaczy zapowiedzi jeszcze nie było, bo nie nagrałem tego, ale przyszedł spec.
Co to jest?
Będziemy składać Specializeda.
Co to jest?
Ale chyba wszystko jest.
Czekaj, tu są stery, to tu będzie kierownica, koło tylne, przerzutka.
Co to jest?
Nowy rowerek, pożegnanie Dartmoora dogram wam później, bo trochę kolejność odcinków się pozmieniała, ale tak, mamy speca, mamy rower. Co to jest? Co tam jedzie?
Co to jest?
To są dzieci w samochodach.
Kłamiesz.
No i gościu,
Zajebiście.
Co to są za szachy na ramię?
weźcie się do Dartmoora, bo to jest jakieś obsrane i w ogóle.
Zobaczymy zaraz. Wyciągamy dziada.
Robisz to na tym rowerze? Ale lepsze maxxisy, nie?
Widzowie, mamy speca w końcu otwarty.
Wiadomo.
Uważajcie. E, tutaj mamy bombera, będzie trzeba założyć koło.
Tutaj masywna, masywna korba.
Tak, będzie trzeba wszystko zaraz ogarnąć. E, ja idę po jakieś narzędzia może.
Hydrauliki.
Dobra, widzowie, ogólnie trochę mi się popieprzyła kolejność odcinków i zapewne to zobaczycie szybciej niż wszystkie inne vlogi. Ale mam nagrane gdzieś na tydzień na zapas vlogów i muszę to ponadrabiać. Yy, więc najpierw zobaczycie powitanie speca, a dopiero później pożegnanie Dartmoora, ponieważ nie zdążyłem zgrać jeszcze wszystkich klipów, więc taka tutaj mała będzie zmiana. Przepraszam was bardzo, że tak się stało, ale niestety musiałem. Yy, więc wyjątkowo najpierw będzie powitanie speca, a pożegnanie Dartmoora będzie dopiero później, więc yy, zostawcie suba, żeby być na bieżąco. Więc odcinki teraz będą trochę niechronologicznie, więc na niektórych będzie już spec, a na niektórych jeszcze Dartmoor, więc proszę o wyrozumiałość. Też będę to w następnych odcinkach przypominał. Widzowie, unboxing koła i pedałów będziemy montować. E, widzowie, mieliśmy rozkminę, czy to jest P dwa czy P trzy, ale tutaj piszę P trzy, no to wiadomo już. Dobra, to poczekaj, to wezmę ucinaczki.
Pedały to śmiesznie.
Czekaj, Popej, weź go ustaw, tak?
Ej, to musimy się podzielić robotą, ja spuszczam z tamtych.
Boże, to już naprawdę by się tak dzielić, dzielić robotą.
Co, co pan, co, co, co myśli Popej?
No ja zawsze ja tak tryharduję. Ty, ty nie znasz.
Ej.
Co?
Co myślisz o rowerze?
No dobry jest spec, lubię spece.
No i fajnie. Pójdziemy do Popeja.
One są zwijane.
Ja takie grube.
Ten też kradnie powietrze.
Grubemu.
Powietrze.
Co myślisz o nowym specu?
No spec dobry jest. Zaraz go przetestujemy.
Kradnij mu teraz powietrze.
I on tam wpieprzył tego.
Weź imbusa. Tu.
Popej, bo ty nie wiesz, jak wygląda zwijana opona, nie?
Zrobił mu cztery opony z jednej. Jakiegoś węża mu zrobił.
No bo to jest zwijana, ona nie ma druta, to się zwija.
Ukradł mu. Teraz mu drugą. Kradnie oponę, złodziej. Od razu to ładuj cały rower na plecy i odjeżdżaj.
No nie, też zwijana. Aj, ała!
Nie dawajcie mu swoich rowerów. Chyba że do serwisu.
Ja tu się zastanawiam.
Pójdziemy do drugiego złodzieja. Co mu kradniesz? Co ty robisz?
Opony kradniesz, złodzieju. Powietrze też mu ukradłeś.
Nic nie zrobiłem! Przyszedł właściciel!
Tam idzie gruby, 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 gruby.
Z przodu była zwijana.
Aha, okej.
Co myślisz?
Dobra, Popej, ty się zajmij B'Twinem. Kurwa, co ty robisz? Zostaw.
Ukradł! Udało mu się, ukradł. Tak się kradnie powietrze.
A to jest drut. O, teraz różnica między zwijaną oponą a drutowaną.
Odsuń się, odsuń się, Anal. Odsuń się, odsuń się.
Drutowanej tak nie powyginamy aż jak zwijanej.
To jest jaka?
A one są w ogóle...
To jest zwijana.
Ej, one są jakieś takie cienkie.
Można ją wziąć o i tak o.
Ej, ale to nie jest cięższe od
Czyli łatwiej ukraść do plecaka.
Gruby.
Ja też chcę kupię pancerza srama.
Ukradł, złodziej.
Dobra, bo wy tutaj...
Ty, ale ty z Dartmoora jeszcze jedynie zdjąłeś.
O.
No i co? I na nowy rower już porysowane.
No tak.
Ma miejsce na
Nie, no idziesz do domu.
Bo te opony, opony były pewno lepsze niż Maxxisy, ale są stare.
Ja z tego robię ten kasetę. Ja to staram do koła tylniego, nie?
Tak. Tak jakieś no-name, nie?
I ci powiem, w ten sposób się łatwiej nagrywa.
Tak.
Łatwiej.
No, tak, to prawda.
To z takiej opony to można zrobić system bezdętkowy.
I tutaj idą
Ma
Polecam.
innowe, ale innowe nie są
maxxis.
Polecam każdemu.
jeszcze zdjęte.
To są maxxis ikon.
Na razie dopiero spuszczamy, zaraz zobaczymy.
Ekipa, drużyna druga. Już zakładają oponę.
Ja jestem serwisantem profesjonalnym, dlatego nie śmiejcie się z nich, że to idzie im tak długo. Po prostu ja już mam do tego wprawę, bo robię to często bardzo.
Ta.
Ja nie, ja zdejmuję dętkę, znaczy w ogóle nie zdejmuję dętki, jak są dziury, to po prostu dopompowuję i jeżdżę.
Współ, współpraca z Monszim
Popej, możesz B'Twina.
Co?
tutaj, o.
Możesz B'Twina.
Tu. Tu będzie współpraca.
A ja nie umiem wyjąć dętki.
No jak nie umiesz?
No to jest jakieś...
Nie udajesz czy co?
Oni się tam kłócą. Oni się kłócą.
No ja myślę, że jakieś opony zdejmowałem.
Czemu się kłócicie?
No to jest głupie jakieś.
Pierdolę, chłopie, bierzesz klucz i odkręcasz. Maxxisy założymy do nowego.
Co?
A to są nowe, tak?
Da się? Działa?
Eee, no ta jedna ta jest nowa.
Działa.
Działa. No i co? I on już wyjął, a ty co się męczysz? Ale to nie ja to robiłem.
A to mocne. Mocne.
Pokaż, o.
Dobra, i nowe zaraz pójdą do
Albo nie? Nie.
O, o, o.
Dartmoora.
Trzymaj.
Ale to jest ten, to jest w ogóle ciężkie, to koło. No
Ten, ten pan, on jest bananem.
Ej, wezmę dwie śrubki od ciebie potem.
nie nagrywaj tego, bo się ze mnie będzie śmiał Wontan. No nie nagrywaj tego!
A jest dętka wsadzona chociaż?
Nie patrz na to.
Tak jak nie chcesz być nagrany, przenosimy się do grubego.
Nie będą mnie palcami wytykać na osiedlu i...
Eee, a co tu idzie? Do Dartmoora idzie innowa. Mamy jedną ściągniętą? Dobra, to tam obojętnie, czy przód, czy tył. Przypuśćmy, że zrobimy przód.
Czemu w ogóle wszystkim kradnieć opony?
Dobra.
Dobrze jest, dobrze, założyłem, założyłem. Pierwszy założyłem oponę.
Widzę, jak ty sobie nie radzisz ze zdjęciem. I się czuję, jakbym tu siedział dwadzieścia minut, max. Chłopie, nie wiem, jak to się zakłada. Nie robiłem tego nigdy.
Pokaż, co tu masz, złodzieju. Co to jest?
Ej, nic, nic takiego.
A, no widać.
Ej, czekaj, bo tylko...
To jest szkoła, kurde, szkoła tutaj.
Gruby koło założył.
Nie robię takich rzeczy, no. no.
Ale po co mam to robić, jak ty to robisz?
Ja się, ja się, ja się przyznaję. Na trasie były, nie? I ja mówię, no nie, no, nie. Dobry jest, ej, ja to biorę.
<laughs> Już kradniesz, już kradniesz, złodzieju.
Ej, założyłem.
Złodziej jesteś. Go dobrze załóż. Pom- napompować jeszcze.
Dobra, w sumie.
Widzowie, mamy zrobione, tutaj mamy Dartmoora.
To jest...
Założyłem już oponki seryjne i pójdzie on na sprzedaż.
Tutaj mamy nowego speca z Maxxisami. Miały być te Mountain Kingi, ale niestety one tutaj są trochę krzywe, więc włożyłem do B'Twina.
No chłopie, przecież to jest taki...
Z przodu Continental Mountain King dwa cztery, z tyłu schwalbe Nobby Nic, tak zwane przeze mnie niby nic, również dwa cztery, a to Anal.
Nie jest.
W B'Twinie zrobimy jeszcze manetkę w następnym odcinku i sztycę na pewno i być może w przyszłości klamki, ale się tym zajmiemy. I tak to wygląda, trzeba się trochę ogarnąć i będziemy jechać.
Ten posprejową, nie?
Widzowie, pierwszy dosiad nowego speca. O kurde. Wow.
Serio pierwszy? A ten, gruby.
To jest to.
Miałem ci coś pokazać, gruby.
Ale, ale twardy amor tej.
No bo do dirtu.
Miałem coś ci pokazać, gruby.
Aż za twardy.
No nie, do dirtu jest git.
Gdzie ty masz zapowietrzony? No troszeczkę, rzeczywiście.
No bo... Nie jest troszeczkę, chłopie. Powinno być sztywno.
Patrzcie widzowie, jest spec.
A i tak go dobija. To jest, to jest...
U. Ryszard, ty draniu, oddaj mój rower.
Idź stąd! Ja się już z nim umówiłem, że ten, że, że on bierze ramę, a ja biorę resztę.
Ryszard, Ryszard mi speca zabrał.
Ja biorę korby i hamulec.
Ty nic nie bierzesz, wszystko moje.
Zamknij.
Do stuntu. Ale wózek się kładzie tej.
No ładnie.
Dobra, daj go. Daj mnie dziada, ja jeździć muszę, bo się uduszę. Widzowie, mój rowerek nowy. Amor dirtowy, więc się słabo wbija, ale tak ma być.
Dawaj bunny hop, bunny hop zrobię.
Dążkówki tak mają. Robisz odwrotnego bana chłopak. No nie miałem kasku.
Testowansko. Ej, nie trzaska! Sram X pięć to dobra przerzutka jednak. Dobra widzowie, dzisiaj mamy ograniczony czas, bo y, dużo mi zeszło na składaniu, więc dzisiaj tylko tak pokrótce. Y, ale będę rower w najbliższych dniach jeździł i testował. Musimy nagrać dla was jeszcze pożegnanie Dartmoora.
Dobra, daj to, muszę, muszę zjechać, bo ten, bo ja już idę.
Dobra. Popej jeszcze zjedzie? Bierz speca.
Co to za bandit, kurwa?
Właśnie.
Auto prowadzi w drugi?
Auto prowadzi gruby, obok ziomek z podwórka. P N. Popej jedzie. Uwaga.
Bokiem <laughs> zeskoczył. Ładnie. Spec wytrzymuje, dobra maszyna. No jak na razie to tyle, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i suba. No i trzymajcie się. Koniecznie zostawcie suba z dzwonkiem, bo tak jak mówiłem, dużo fajnych nowych rzeczy wleci. Wiem, że drejapa tutaj ludzie y, próbują sobie mieszkać normalnie, ale no cóż. Y, robimy zadymy na całym osiedlu. Siema.